Cześć, siemanko, z tej strony Szczęsny, Wojciech Szczęsny, a my stoimy przed wielkim, ogromnym bóstwem, które być może za chwilę wstanie, za chwilę się obudzi. Co my mamy tutaj w ogóle do zrobienia? Za naszymi plecami, dosłownie za naszymi plecami, jest jakiś potężny przeciwnik do pokonania, a przed nami boss. Raczej wybierzemy sobie tego troszeczkę lepszego przeciwnika. Tylko pytanie, czy on się tutaj zaktywuje? Czy to będzie tak, że ja muszę najpierw coś przejść? Okej, chciałbym go tylko pokonać na razie. Może byłoby troszeczkę łatwiej. Oho. No, tą koleżankę tutaj znamy. Znamy, może nie za bardzo lubimy. Ale, ale, ale jak? Ty, jak sigil życia? Przecież ja miałem sto trzydzieści H P, no. Kurde, chłopie, co ty? Harap, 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 to tak to się nazywa. No sto trzydzieści, przepraszam, no. <coughs> Więcej, no bo sto sześć H P i trzydzieści osiem pancerza, no to kurde jego mać. Gdzie ja wylądowałem? Dobra, jeszcze, jeszcze gdzie indziej. Tutaj, gdzie zaczęliśmy tak naprawdę. Okej, okej. Dobra. Ten harap jest tam u góry. Ale ty, no on mnie zdjął jednym ciosem. To jest grane w ogóle. Dobra. Zbieramy sobie monetki. Mamy ich aż trzysta sześćdziesiąt, widzowie. To jest dosyć dużo. Dobra, stamtąd przyszliśmy, a tam będziemy iść po jakieś większe monety. Wybierzmy sobie strzelba. No i pewnie, dwa ciosy i nara, do spania, a nie. Dobra, tutaj to zebraliśmy. Tam mamy coś, coś więcej znowu. Ej, dostańmy się tam. Może to tam właśnie musimy iść. Aktualnie. Tam mamy też znajdźkę oczywiście, jakąś figurkę. Ja jestem jak najbardziej za kolekcjonowaniem właśnie takich figurek. Oczywiście nie zebrałem wszystkich. <clears throat> Ale, ale myślę, że pozbieramy kiedyś.
Właśnie na streamie być może. Być może na streamku. Ej. Ej, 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 ej. Ty tak nie rób. Chłopie, nie strasz mnie, bo ja myślałem, że zginę. Przez moment. Dobra. Okej. I tu mamy figurkę. Dobra. Kogo mamy? Yy, upiór. U, upiora znaleźliśmy. Spoko. Dla mnie jak najbardziej na plus, nie? I gdzie ja muszę iść? Muszę też iść do góry, czy tutaj na dół? Chyba że to jest zablokowane na razie. No nic, idziemy do góry. Idziemy do góry, pewnie z, zrobimy, zro, zrobi się tak, że spadniemy na dół i to wszystko się jakoś tam za, zamknie, nie? Mhm. No dobra, mamy tutaj już... Kurde, chciałem go rzucić tarczą i widzicie, jak to wychodzi. No właśnie, wychodzi jak wychodzi, wychodzi jak zawsze. Dobra, mamy coś tutaj, jakieś jeszcze pancerze, jakieś zdrowia. Nie, no to rozwalamy to. Jak rozwaliliśmy to, no to schodzimy tędy. A tu oczywiście jakieś przechuje. Mhm. No i właśnie. Yy, nie wiem, jak to się nazywa, zapomniałem w ogóle, jak to się nazywa. Ale ten, ta runa tej tarczy, którą ja mam w użyciu, ona jest nie do zajebania, nie? Nie wiem, czy z-, znam coś lepszego tutaj aktualnie. Ten minigun pewnie byłby bardzo dobry, ale właśnie ulepszony. A szczerze mówiąc, nie chce mi się go w ogóle ulepszać. Dobra, bang. Okej, teraz ten leci. Boom. Boom. I gościu tylko po dwóch kontrach gościu już w ogóle nie istnieje, nie? Już można go wykończyć. To jest, to jest coś pięknego, widzowie. Jezus Maria, ja tego nienawidzę. Ostatnio mi właśnie na, napisał widz, że nienawidzi yy, tej takiej jakby hybrydy, nie wiem jak to się nazywa. Ale ja nienawidzę tego agadońskiego cwela, nie? No, patrz, no niszczy ci tarczę, chłop, nie? Wychodzi chuj wie skąd. Przychodzi i niszczy ci tarczę. Rzuca ci tymi czaszkami na mordę.
Skontrować go skontrujesz, to nawet nic, nic mu się nie dzieje. Dostaje w głowę i też ma to w dupie. No taki agadoński cwel, no. Co, co ja mam tutaj powiedzieć? Dobra. Okej. No jeszcze ciebie tutaj brakuje tylko. Kurde, jakby ten mały szczyl mnie tutaj uderzył i okazało się, że ginę, to ja nie wiem, co ja bym zrobił, nie? Dobra, pewnie jeszcze ktoś przyjdzie. To z-, za mało, za mało. Haha, właśnie, jeszcze ten koleżka tutaj. Jeszcze z drugim koleżką, no pewnie. O ty ciulu. Dobra, dawaj ten sigil życia. To, to tak nie, to tak nie może być. Fajnie, że ten, ten, ten świat troszeczkę spowalnia. Aczkolwiek fajnie by było również, żeby, żebym miał trochę więcej tego życia i w ogóle. Aj, ten sigil życia poszedł na marne, nie? Bo tutaj w ogóle się nie respi H P, nie respią się te małe, yy, te małe chujki, przez co nie ma też za bardzo właśnie jak yy, sobie zdobyć tego życia. Dobra, ta runa to jest yy, święte stado. Okej. A w użyciu nieborozdzieracz teraz mamy. Dobra, nieborozdzieracz będzie tutaj yy, aktualnie zdobyty. Zabij wszystkich demonicznych przywódców. Okej, mamy teraz tylko taką misję do ogarnięcia. Weźmy ten nieborozdzieracz tylko i wyłącznie po to, żeby sobie ogarnąć ogłuszenie tych typów. Ogłuszenie tych typów może być dosyć kluczowe dla, yy, dla walki, jaką tutaj prowadzimy. Chociaż jak widzicie, no jest to dosyć słabe w obrażeniach oczywiście. Może jakby to ulepszyć jakoś, to byłoby to dużo potężniejsze. No ale i tak tutaj miażdżymy tych, tych, tych łbów, nie? Dobra, który następny? Który następny? Dobra, ten. Koleżka.
Okej, razem z tą wieżyczką. Arachnotronem. Kurde, że zapamiętałem jego nazwę w ogóle, to, to jest cud, nie? Okej. Mhm. To będzie dobre. To będzie dobre akurat, jak przyjdzie mi teraz agadoński cwel, nie? Na to wszystko. No właśnie, bo jeszcze agadoński cwel jest tutaj do pokonania. No i agadoński cwel jest jednym tutaj z najtrudniejszych przeciwników, co ja mam tutaj mówić wam, widzowie. Nie ma, nie ma co tutaj kryć, no jak po agadońskim cwelu przychodzi ci y, ten jaszczur. Jak przychodzi ci ten jaszczur, to ten jaszczur to jest łatwizna tak naprawdę. Łatwizna, tylko że możecie wykończyć, no bo jednak jak cię ten cwel obije, to ile ci zdrowia zostaje? Praktycznie nic, nie? Dobra, dawaj to. Bum. Ale ładna kontra wleciała. Znowu. Dobra. Ej, tego ataku nie widziałem. Co to, co to kurde jest? To jest pierwszy raz było to. Co za ciul. Dobra, jest bęk. Uff. Dobra, nie wiem, czy takie uff, czy nie uff. Pewnie, kurde, z pięciuset metrów mnie zabij, nie? Gościu nawet nie skoczył dobrze, a już mnie zabił. <clears throat> Dobra, ciekawe, ciekawe jak to pójdzie teraz, nie? No, mam nadzieję, że jakoś lżej. <laughs> Inaczej, wróćmy sobie do ustawień, yy, ustawienia tego, bo to mamy na maksa, to mamy wymaksowane. I tutaj po prostu, chcąc nie chcąc, tutaj to tak szybko po prostu wykończymy. No, że hej, nie? Patrzcie, już my tutaj zniszczyliśmy całą obronę. Już ten Mount jest bez jeźdźca. Mm. No i co? Zbieramy sobie jedną aptekę. Mamy tutaj następnego tego gościa. Bierzemy sobie to, jeszcze raz to. Temu tylko podgrzać pancerz. Wystarczy uderzyć w to. Przydupcyć tym. Już wszyscy nie żyją, nie? Szkoda, że ten agadoński yy, cwel nie, nie rzuca niczym zielonym, co by można było właśnie odbić, tylko on napieprza dosłownie całym sobą na nas, nie? Ale dobra. Okej, odsuwamy się. Dobra, dobra, jeden atak, jeden atak. Aha, zniszczył nam... Zniszczył nam, kurde, tarczę i... Ty... Cwelu jeden, no. Dobra, nie żyjesz, gościu, ale mnie zdenerwował mnie naprawdę, nie? Bo miałem sto czterdzieści H P tak naprawdę. I gościu raz uderzył i... I nie ma nic, nie? Nie ma połowy. Jezus Maria, przepraszam was widzowie, że nic nie mówię, ale... Tutaj takie skupienie, taki fokus wpadł na to. Ja byłem zaskoczony, ile on pocisków w trakcie sekundy może wystrzelić, nie? Teraz mnie jeszcze bije w plecy. Frajer. <laughs> Kurde, co jest grane, nie? Dobra, ja uciekam tutaj tylko po to, żeby sobie nabrać trochę życia. Dobra. Ten będzie miał tutaj jakąś... Dobra, tamten idzie. Okej, boom. Boom. Ten jest ogłuszony. Okej, pyk. Dobra, pokonany. Jak ten jest już pokonany, to... To wydaje mi się, że to ten już będzie łatwizną. Ale musiałem mu tondo rondo zrobić, tak jak jeszcze Ro- Royson mówił. Okej. I bang, dobrze. Dobrze, do spodu z nim, normalnie. Amunicja. Amunicja granatników została zwiększona.
Wow, to była niezła walka. To była naprawdę niezła walka. Ja jestem w szoku w ogóle, że daliśmy radę aktualnie. Kusza? Dobra, i co ja mam z, z nią zrobić? Aha, po prostu jebnąć w typa, tak? Będziemy mieli kuszę. Dobra. Balistyczno-fuzyjna kusza. Naciśnij Y, aby wyposażyć się w B F K i zadać ogromne obrażenia demonom w okolicy. B F K ma mocno ograniczoną ilość amunicji, którą można znajdować w świecie, aby uzupełnić zapasy. Tarcza jest niedostępna, kiedy masz na wyposażeniu balistyczno-fuzyjną kuszę. Dobra. Ocie chuj. A, bo to potężne jest, kurde. Chłopie. Dlaczego ja tego nie miałem? To jest taki chyba ultimate. To jest ultimate Slayera, nie? Patrzcie na to. Normalnie kabum i jedziesz po wszystkich, nie? Boom. Zarąbiste. Dobra, można sobie to też jakby wycofać, tak? I Y to jest, to jest ta właśnie broń.
Co się stanie, jeśli ta istota nie będzie chciała wyjść? Nie mamy wyboru.
Pytanie, po co nam jest ta istota? Jakby nie wiem, czy było mówione coś o tym, czy nie. Wiem, że musimy ją wzbudzić, tego Boga, nie? Tylko pytanie, po co? Dlaczego? Po co nam jest on potrzebny? No dobra. Nie no, bardzo, bardzo ładna lokacja. Okej.
<clears throat> Okej, widzowie, nie wiem jak u was będzie to wszystko wyglądało, bo jeszcze nie mam do tego wglądu, ale wydaje mi się, że u was będzie dźwięk odpowiednio dopasowany. U mnie niestety dźwięk jest trochę lekko opóźniony. Nie wiem w ogóle, z czym jest to spowodowane. Jeśli ktoś ma pomysł, to, to proszę podajcie, bo miałem i yy, kartę przechwytującą podłączoną po, pod huba U S B. Było to samo. Teraz mam podpiętego bezpośrednio do laptopa i jest to samo. Totalnie nie wiem, od czego może być to opóźnienie dźwięku. Yy, skąd ono się w ogóle wywodzi, nie? Czy to jest po prostu na, na O B S-ie, bo używam teraz O B S-a. I pytanie, czy to O B S może powodować takie opóźnienia? Nie wiem, na przykład w ustawieniach coś czy coś. Nie mam zielonego pojęcia, jak to wszystko działa. Aż takiego pojęcia, jak to działa. Nie wiem, wydaje mi się, że coś tam musi być. O, no proszę, no pewnie, że jest. Dobra, boom. Okej. Tylko na szczęście, że oni są dosyć słabi. No co za... Co za chujki, nie? Trochę ich tutaj wylazło. Ale jak widzicie, nie, nie straciłem ani jednego H P, nie? Amunicji trochę poszło się pieprzyć, ale nie straciłem ani jednego H P. Dobra. Dobrze, dobrze. Boom. Tych nienawidzę, nie? No i patrzcie, no zniszczyli mi całe H P normalnie. Czy całe H P, cały pancerz mi zjedli. Ciule.
Dobra. Tak trzeba rozwiązywać te problemy, bo co innego tutaj poradzisz. <laughs> Chociaż ciekaw jestem, jak ta mm, balistyczna kusza e, będzie działała na na przykład agadońskiego cwela, nie? Tylko będzie one, one hitowała, czy nie? No, bardzo mnie to interesuje. To jest gość, który naprawdę denerwuje. Dobra. Pyk, nie żyje. Mamy tutaj coś do zebrania. Nie, ale u góry mamy jeszcze jakichś gorszych przeciwników. Dobra. Bęk. Okej. Cyk, cyk. No i to jest piękne. My uderzamy sobie tylko tarczą. Okej. Spoko. Jakby nie byli jakoś mega trudni. Dobra. Wszystko się wali. Ten się budzi. Zobaczymy, zobaczymy jak, jak to będzie wyglądało za chwilę. Wydaje mi się właśnie, że T-Volt był o jeden rozdział dalej ode mnie. Czyli właśnie zaraz zobaczycie gdzie.
Ostatni przełącznik przed tobą. Gotowy do uwolnienia istoty klasy Tytan.
Przecież to jest kurwa wielki przedwieczny. Co, co jest grane?
Gdy przekroczysz szczelinę, odbierzesz sygnał Creeda. Makerowie poprowadzą cię do wyjścia, gdy ich znajdziesz.
To jest kurwa wielki przedwieczny. O co tutaj chodzi? Dobra, tu będzie walka jak nic, nie? Chyba że ja już tu walczyłem. Ja już tu chyba walczyłem, dobra. Never mind. Yy... Pewnie, że ja się kurwa nie skapnąłem. Przepraszam za przekleństwa. To jest wielki przedwieczny. Ale uwięzili jebańca. Masakra.
Idę o zakład, że on nawet tego nie poczuł, nie? <laughs> No i przeszliśmy przez portal. No to nieźle. Ty, iglica Nerathul. Ja tu robiłem wszystko, a mam tylko sześćdziesiąt trzy procent. O co tu chodzi? Dobra, nieważne. Widzowie, yy, kończymy ten odcinek. Dziękuję wam za oglądanie i mam nadzieję, że dźwięk jest chociaż zgrany u was. Pytanie. Pytanie właśnie, jak to naprawić? Nie wiem. Będę szukał w internecie. Jak nie, no to proszę o pomoc, jeśli macie jakieś pomysły. Trzymajcie się i hej!